Dzień dobry. Dzisiaj w firmie I T A gościmy Szymona Gomółkę, przedstawiciela firmy Vision Engineering, który przywiózł ze sobą innowacyjny mikroskop stereoskopowy ProteQ VISO. Szymonie, czy mógłbyś nam powiedzieć kilka słów wstępu na temat tego urządzenia?
Oczywiście, Paweł. Przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie. Zawsze się cieszę, jeżeli mam okazję przedstawić coś nowego i bardzo się cieszę, że jako nasz oficjalny dystrybutor interesujecie się nowymi produktami i chcecie szerzyć tą wiedzę wśród klientów. ProteQ VISO to stereoskopowy mikroskop trzy D. Bardzo duża innowacja zmieniająca całkowicie podejście do nowoczesnej inspekcji i co najważniejsze, nie wymagająca żadnych akcesoriów typu gogle bądź jakieś dodatkowe wizjery. Wszystko to, co widzimy, widzimy w trzy D, patrząc w monitor, który tutaj jest.
Wspomniałeś, że jest to mikroskop stereoskopowy. W jaki sposób uzyskujemy obraz stereoskopowy na tym monitorze?
Tak. Część optyczna mikroskopu jest taka, jak wielu innych mikroskopów dostępnych w naszej ofercie na przestrzeni lat. Tam się nic nie zmienia. Mamy optykę, zmieniając odpowiednią geometrię tej optyki, odległości pomiędzy soczewkami, możemy tworzyć większe bądź mniejsze powiększenie. Największa innowacja kryje się w głowicy, która na końcu dwóch torów optycznych, lewego i prawego, posiada dwie kamery. Kamery Full H D, sześćdziesięcioklatkowe, bardzo szybkie. Kamery przechwytują obraz lewy i troszeczkę przesunięty obraz prawy. Różnica pomiędzy obrazami jest bardzo niewielka. Następnie obrazy są przesyłane do komputera, który znajduje się zazwyczaj gdzieś pod stołem, na którym pracuje mikroskop. Odpowiedniej oczywiście mocy obliczeniowej, bo tego obrazu jest dużo, jest dużo danych do przetworzenia i wysyła nowy obraz wraz z oprogramowaniem do ekranu trzy D, który stanowi główną część i tak naprawdę największą innowację mikroskopu. Jest to ekran trzy D, który dodatkowo posiada dwie kamery śledzące nasze oczy. I obraz, który otrzymujemy, to są tak naprawdę nałożone na siebie dwa obrazy, dla lewego, dla prawego oka. One są delikatnie przesunięte i gdy nasz mózg dostaje dwa obrazy, zaczyna, stara się w jakiś sposób je zrozumieć i tworzy po prostu w naszej głowie trzy D. Nie jest to skomplikowane, ale jak się nad tym zastanowimy, jest to naprawdę bardzo interesująca technologia.
Wspomniałeś, że wykorzystujecie znane już z wcześniejszych modeli rozwiązania. Czy mógłbyś powiedzieć, w jaki sposób w tym mikroskopie jesteśmy w stanie zmieniać powiększenie, skoro to mikroskop stereoskopowy, oraz czy są jakieś dostępne opcje obiektywów?
Powiększenie zmieniamy tym pierwszym dużym pokrętłem. Ono jest doskonale znane użytkownikom naszych produktów, bo występuje w podobnej formie w innych produktach. Drugie pokrętło, które jest widoczne z tyłu, pozwala na dostrojenie fokusu dokładne oraz zgrubne. Jeżeli chodzi o oświetlenie, mamy ring. Ring jest w kolorze białym, do niego są dodatkowe adaptery, ponieważ odpowiednią wartość powiększenia zmieniamy poprzez zmianę soczewki pod mikroskopem. Jeżeli będziemy mieć soczewkę rzędu półtorej czy dwa razy, wiadomo, zmieniają się odległości, więc musimy nieco zaadoptować także oświetlenie, które posiadamy. Wszystko jest bardzo przyjemne, bardzo proste, ograniczone do minimum, jeżeli chodzi o jakikolwiek montaż i kalibrację.
Czy to jedyny z dostępnych statywów, czy są też dostępne statywy inne, które możemy zastosować z tego typu głowicą?
Mhm, to ważne pytanie, bo statyw generalnie jest bardzo ważną częścią mikroskopu. Dzięki niemu otrzymujemy stabilny obraz, nie mamy drgań, dzięki statywowi też jesteśmy w stanie choćby ustawiać odpowiedni fokus. Gdybyśmy mieli niskiej jakości statywy, to na przykład obraz by drgał i byłoby to nieprzyjemne i męczące do pracy. W ProteQ VISO mamy dwa statywy. Oba są też doskonale znane, ponieważ występowały już w wcześniejszych, w tej bądź nieco zmodyfikowanej formie naszych urządzeniach. Pierwszy, który widzimy tutaj, to jest ErgoStand, ergonomiczny, stąd pochodzi jego nazwa. On jest przewidziany głównie do mniejszych próbek. Mm, <clears throat> bardzo łatwy, jeżeli chodzi o ustawienie ostrości i, i stabilność. Dostępny jest także wersją z oświetleniem dolnym, jeżeli jest taka potrzeba, jakbyśmy chcieli oświetlić sobie próbkę od dołu. Drugi jest dużo większy, ale też jest przystosowany do dużo większych próbek. To jest multi-axis stand, który pozwala na regulację w pionie, a także przesuwanie w poziomie oraz pod kątem całego mikroskopu.
Widzę, że na monitorze otrzymujemy kontrastowy, ostry obraz. Natomiast powiedz mi, Szymon, proszę, czy jest jakaś możliwość, aby ten obraz zachować, bądź też powielić?
Zdecydowanie, tak. Z racji tego, że jest to mikroskop cyfrowy, wszystko co widzimy oczywiście jest też dostępne w komputerze i możemy sobie zapisać. I opcje zapisu są dwie. Pierwsza podstawowa to jest screenshot, czyli zrobienie zdjęcia w J P G u albo w P N G. I opcja screenshotu jest dostępna także z Remote Controller, więc bardzo łatwo w momencie takiej naturalnej, codziennej pracy, gdy spotkamy się za jakąś anomalią, możemy po prostu ją sobie zapisać i później użyć choćby w procesie treningu nowych pracowników czy onboardingu. I druga opcja, niezwykle ciekawa, to oczywiście nagrywanie tego, co widzimy pod mikroskopem, i nagrywanie jest dostępne zarówno w mono, czyli w wersji powiedzmy dwa D, jak i w wersji trzy D i też może być odpowiednio później wykorzystywane.
Wspomniałeś, że do dyspozycji mamy ten remote controller. Mhm. Poza zachowaniem zdjęć, czy posiada on jeszcze jakieś funkcje?
Tak, Remote Control jest takim podstawowym narzędziem, którym operator pracuje na co dzień z mikroskopem. Mikroskop oczywiście posiada rozbudowane menu, w którym można konfigurować różne ustawienia kamery, zapisywać zdjęcia i tak dalej. Natomiast do codziennej pracy tak naprawdę potrzebujemy mieć możliwość kontroli oświetlenia górnego, dolnego, która jest dostępna z, bezpośrednio z Remote Controllera, zrobienia zdjęcia, e, przełączenia pomiędzy obrazem dwa D, trzy D, a także ustawienia presetów, czyli predefiniowanych ustawień dla naszego urządzenia. I na przykład różnica jest taka, że z Remote Controllera mamy dostęp do trzech najczęściej używanych ustawień. To jest szczególnie ważne na przykład jeżeli mamy różnego koloru próbki, różnego koloru płytki P C B pod mikroskopem, raz mamy białe, raz zielone, raz niebieskie, trzeba coś dostro-, dostroić w kamerze, aby uzyskać idealny obszar, y, widzenia. Y, Jeżeli jest mało, no to jeżeli wejdziemy głębiej w menu, też za pomocą właśnie Remote Controllera poruszamy się po tym menu, mamy dostęp do na przykład większej ilości presetów.
Na koniec chciałbym Ci zadać jeszcze jedno pytanie, może kluczowe z punktu widzenia naszych klientów. Co otrzymujemy w zestawie, decydując się na zakup takiego rozwiązania?
Mhm. Zestaw to jest przede wszystkim stand wybrany przez klienta w zależności od jego potrzeb i tego, co chce uzyskać, jest to albo ergo, albo multi-axis. Później mamy część mikroskopu razem z tą głowicą, w której zamontowane są kamery. Komputer o dużej mocy obliczeniowej, która sprawi to, że nie będziemy mieli żadnych latencji w obrazie, który widzimy. Obraz naprawdę jest w live view, więc jeżeli prowadzimy pracę pod mikroskopem, nie ma żadnego opóźnienia, więc jest to bardzo przyjemne i też nie męczy dodatkowo pracownika. Plus oczywiście creme de la creme, czyli monitor trzy D z funkcją eye trackingu.
Dziękuję Ci, Szymon, za to krótkie spotkanie, prezentację nowego rozwiązania. Myślę, że wniosło ono dużo wiedzy technicznej odnośnie nowych stereoskopowych, cyfrowych systemów, zarówno dla mnie, jak i dla Państwa. Serdecznie dziękuję Ci za przybycie do naszej firmy.
Serdecznie dziękuję, Paweł, za zaproszenie. Cieszę się, że miałem okazję przedstawić możliwości naszego mikroskopu. Natomiast cała magia pojawia się w momencie, kiedy usiądziemy naprzeciwko nie-, niego i zobaczymy, jak wygląda głębia trzy D. Także serdecznie zapraszam. Mikroskop jest dostępny na rynku polskim. Możemy przyjechać do Państwa z prezentacją, pokazać, zobaczyć z Waszymi próbkami, jak to wygląda, do czego serdecznie zachęcam. Kontakt I T A Polska, Vision Engineering Polska. Dziękuję bardzo.